Dzień dobry, Judyta Jaworska, strateg biznesowy. Jak bardzo Twój klient to ma być totalna kopia młodszej wersji Ciebie? Temat dzisiejszego live'a, który mnie zainspirował w momencie, kiedy z Wami rozmawiam i doszukujecie się w rozmowie ze mną tej, czekajcie, przepnę tylko komentarz, tej takiej młodszej wersji Was. I albo słyszę, że ja nie mam historii transformacji, co jest niemożliwe, bo jeśli żyjesz, to znaczy, że masz. <laughs> A z drugiej strony jest takie, no tak, Judyta, ale cześć Ola. To słyszę takie, no dobra, ale ja pomagam klientkom, które nie robią dokładnie tego, co ja robię, albo przeżyły trochę inną historię niż ja przeżyłam tą historię. I dzisiaj właśnie, i wczoraj jeszcze siedziałyśmy na warsztacie z dziewczynami, bo robiłyśmy dalszy etap pracy nad spójnością Instagrama na podstawie niszy, którą już podczas pierwszego spotkania określiłyśmy z uczestniczkami i ten temat niszy cały czas wraca i ten temat takiego, no ale ja zrobiłam w tym życiu to i ja nie chcę, żebym ograniczała się do tylko tej jednej aktywności, tego tylko jednego celu, jaki osiągnęłam. Więc stwierdziłam, że dzisiaj pogadam o tym z taką intencją, żeby to było jak najbardziej klarowne, bo nie ukrywam, że kiedy robię z Wami spotkania, cześć Jagoda, i klarujemy sesję, niszę, czy to jest na warsztacie, czy to jest, cześć Ela, czy to jest na warsztacie, czy to jest na konsultacjach 1 na 1, wymaga to ode mnie bardzo dużej uważności, żeby tą niszę od Was wyłapać w tych Waszych historiach transformacji. Natomiast wyłapałam takie trzy podstawowe elementy, które uważam... Cześć Ola! Ola, mam nadzieję, że się uda nam dzisiaj dzwonić. Boże, ile my nie gadałyśmy. Dobra, skupiam się, bo tutaj się rozpraszam, jakie fajne osoby dołączają. Wyłapałam trzy podstawowe elementy definiowania niszy na podstawie Twojej historii transformacji, które nie gwarantuje Ci, że na 100% już będziesz wiedziała, jaka to jest Twoja nisza i jak bardzo Twoja klientka ma Ciebie odzwierciedlać, a na ile nie, bo tak jak mówię, to wymaga też mojego takiego indywidualnego podejścia. Poza tym tych historii transformacji macie bardzo dużo, Nie ma tak, że ktoś nie ma, jak już to macie ich bardzo dużo, więc można z różnej strony to zinterpretować. Natomiast uwaga, trzy elementy, na które masz zwrócić uwagę, doszukując się podobieństwa między tym, co ty już doświadczyłaś, co ty już umiesz i mogłabyś poprowadzić w tej transformacji innych, a gdzie za bardzo doszukujemy się tego kopiuj wklej. Po pierwsze, wartości. Wartości to jest coś, co tutaj, jakbym miała mówić od 0 do 100%, powiem tak, z wartościami zawsze macie mieć po drodze. Te wartości, przynajmniej w obszarze, w którym pomagasz, one mają być spójne. Moje klientki to są osoby zaświrowane na pracę ze sobą, na to, że takie refleksyjne patrzenie na siebie, na podejmowanie odpowiedzialności, cześć Aniu, za to, jak ich życie wygląda. Są, mówiąc wprost, ja wiem, że to słowo się lepiej i gorzej kojarzy, ale to są kobiety uduchowione. I są kobiety, które się nie boją marzyć, którym jak się mówi, że nie powinnaś, to myślą, a ja ci udowodnię, że mogę. Tak naprawdę moje klientki udowadniają, że niemożliwe jest możliwe. I to jest 100% to, z czym ja się też utożsamiam. Więc ja nawet nie muszę myśleć o tym, w jaki sposób ja będę na przykład budować ofertę albo do Was mówić. To są wartości, które są tak mocne dla mnie, że ja na pewno tymi wartościami będę rezonować z moimi klientkami. I też jeszcze dodam Wam jedną gwiazdkę a propos wartości. Jak ja jakiś czas temu szukałam cały czas tej klarowności w mojej niszy. Jak szukałam klarowności, no to jak ma się to przełożyć na strategię komunikacji? To bardzo ważną rzecz, jaką sobie uświadomiłam i która była, uważam, bardzo ważnym takim kamieniem milowym, to jest to, że o wartościach się nie mówi. Wartościami się żyje. Wartości albo żyjesz takimi wartościami, albo nimi nie żyjesz. I oczywiście możemy raz na jakiś czas o nich przypominać, uświadamiać, ale jak ty reprezentujesz wartości, jak ty nimi jesteś, ty nimi oddychasz, ty nimi podążasz, to ty nie musisz na przykład mówić, że jesteś uduchowiona, albo że jesteś dobrym człowiekiem, albo, o to wam się spodoba, ty nie musisz mówić, że ty prowadzisz autentyczny Instagram. Ty masz go prowadzić autentycznie i wtedy twoi klienci, szukając autentycznego przewodnictwa na przykład, kogoś, kto jest autentyczny, Będą mówić, o ja idę do niej, bo ona jest taka autentyczna, nie? Więc jest bardzo ważne, żebyście nie myliły, bo ja tak robiłam, nie myliły słów kluczowych, słów komunikacji z waszymi wartościami. Wy macie wiedzieć o tych wartościach i je brać pod uwagę, kiedy decydujecie o strategii biznesowej, ale wy nie macie wpisywać, hej, ja jestem autentyczna. Jakby dałam teraz bardzo taki radykalny przykład, ale wiecie, o co mi chodzi, nie? Możecie dać mi znać, jak u Was jest z tym zrozumieniem wartości, na ile czujecie, że macie o nich mówić wprost, na ile jest dla Was to takie jak powietrze, więc może nawet się nad tym nie zastanawiajcie i po prostu żyjecie tymi wartościami. I sama jestem ciekawa, nie? Bo ja z tymi wartościami miałam różnie. Na początku mi się wydawało to jak powietrze, że oczywiście, że tak jest, ja nie muszę o tym myśleć. Później szukałam, jak to ustrukturyzować, szczególnie, że tą ogromną wartością w moim życiu była duchowość i ona jest, i to podchodzenie do życia, do wszystkiego, co robię z serca. No i się zastanawiałam, czy ja mam mówić, że ja robię rzeczy z serca, czy ja po prostu mam je robić z serca, nie? I tutaj trochę mi to zajęło, aż w końcu doszłam do wniosku, że nie, że ja mam żyć wartościami, ja kompletnie mam o nich nie mówić, bo na pewno nie mają być podstawą mojej komunikacji, bo ja mogę mówić, że jestem dobrym człowiekiem, a być bardzo niedobrym człowiekiem, nie? Więc o to chodzi. Dobra, czyli wartości. Jeśli chodzi o wartości z twoją młodszą, twoja klientka z twoją młodszą wersją siebie, a nawet z tą wersją z dzisiaj, 100% tych samych wartości, jakbym miała to dawać procentowo. Drugie narzędzie, a będą trzy. Drugi element, a będą trzy. Narzędzia. Narzędzia. Twoja młodsza wersja ciebie, czyli klientka, nie ma narzędzi, które ty masz. Nie wiem, czy mówię oczywistą nieoczywistość, dajcie mi znać. Natomiast ona nie ma twoich narzędzi, dlatego ty do niej przychodzisz z tymi narzędziami. Więc i też jest ważne, abyśmy tym narzędziom nie dawali zbyt dużego piedestału, zbyt dużej ważności. Wczoraj na warsztacie miałyśmy taką rozmowę z dziewczynami, bo gadałyśmy o tym, jak sobie doklarowywałyśmy niszę i jak ten Instagram ma być spójnie prowadzony, to ja pytałam dziewczyny o narzędzia. Nieważne od tego, czy ci się wydaje, że masz tyle tych narzędzi, że ty nie zdążysz o nich mówić, czy ty masz tyle tych narzędzi, ty czujesz, że masz ich tak mało, że w sumie to z czym do ludzi ja może jeszcze w ogóle nie powinnam wychodzić, to ważne jest, żeby zrozumieć, i może to zabrzmi filozoficznie, że najważniejszym narzędziem dla tej młodszej wersji ciebie, czyli klientki, jesteś ty.
Ona, to jaką ty jesteś dzisiaj kobietą, ona takiej kobiety potrzebuje, ona taką kobietą się inspiruje. I jak spotykacie się, czy macie się spotkać z tą już faktyczną klientką na spotkaniu 1 na 1, to ona w drugiej kolejności będzie myśleć, to, z których ty narzędzi skorzystasz, czy to będzie human design, czy to będzie coaching, czy to może coś z energią porobisz. Ona może zapisać siebie na sesję, bo o, ona robi human design, to jest ciekawe. Czyli to może być taki trochę taka marchewka, albo przynajmniej takie skojarzenie. O, ona jest od human design, a to zobaczymy, co ona mi powie z tym problemem, co mam, nie? Więc to jest fajne, żeby wspomnieć o narzędziu. Natomiast jak ona przychodzi na sesję 1 na 1 do ciebie, to ona chce w tym wszystkim po prostu być wysłuchana. I jakby ja nie byłam na wszystkich rodzajach sesji ever, ale z kim bym nie rozmawiała o budowaniu oferty 1 na 1, a propos na masterclassie pokażę Wam, jak tą ofertę zbudować, to klientka zaczyna od tego, że ona przychodzi i jeżeli poczuła to zaufanie, żeby do Was przyjść, że ona chce po prostu się z Wami rozsiąść i powiedzieć, no wiesz, bo nikt mnie do tej pory nie rozumiał, ale czuję, że Ty mnie zrozumiesz, nie? Dlatego pamiętajcie, że Wy jesteście tym głównym elementem tego narzędzia. I trzeci, więc klientka nie ma tych narzędzi i nie chodzi o masę certyfikatów, wy korzystacie z tych różnych narzędzi, coachingów, nie coachingów, ale przede wszystkim ona nie ma tego narzędzia, jeżeli miałobyśmy tak to filozoficznie porównywać, które jest tak naprawdę tą osobą, jaką ty się dziś stałaś i ona potrzebuje przyjść i się wygadać, tobą zainspirować i czerpać z tej mądrości, którą ty masz w sobie. Naprawdę możemy mieć różne certyfikaty na ścianie, ale największą mądrość, tą zdobytą w doświadczeniu, naprawdę mamy w sobie, więc naprawdę my możemy bardzo dużo tej klientce powiedzieć i pomóc. I trzecia rzecz, która wydaje mi się, że najczęściej powoduje taką dezorientację, to są cele. To jest cele, to jest wizja, jaką chcesz, ty osiągasz albo marzyłaś, żeby osiągnąć i jaką twoja klientka chce osiągnąć. Czyli to twoje takie od do. Przykładowo, ja jestem osobą, która była project managerem w korporacji, przebranżowiłam się, pomagając jako project manager w branży biznesów online, więc Zaczęłam budować swoją niezależność finansową na swoich własnych zasadach. I teraz tak, mogłabym na dwie strony na to spojrzeć. Okej, to może ja teraz powinnam pomagać project managerom budować na swoich project managementowych zasobach biznesy online, czy ja mam pomagać kobietom, które chcą zbudować niezależność finansową, robiąc to, co kochają. No i jak już mnie znacie, ja robię to drugie. Dlatego, bo ja czerpiąc ze swoich narzędzi, oprócz tego, że przychodzi się do mnie, do tego, co ja już potrafię, ale z perspektywy stratega biznesowego, ja pomagam kobietom zbudować taką niezależność finansową, zarabiać, robiąc to, tak żeby robiły to, co kochają, a nawet często wychodzi na to, że żyją tak, jak kochają, tak? Bo to jedno z drugim się bardzo mocno wiąże. No i ja bym mogła mówić, no dobra, ale przecież ja nie jestem na przykład astrologiem, nie jestem na przykład coachem, soul coachem i tak dalej, więc dlaczego ja miałabym prowadzić astrolożki, coachki i tak dalej? No ja nie jestem i nigdy nie będę, tak na ten moment przewiduję, ale to, co łączy mnie z coachką, z astrolożką, z kobietą od human design, z channelerką, z kobietą, która pracuje z energią, kogo tam jeszcze mam w portfolio, no przeróżne kobiety, łączy nas to, że z moimi klientkami to i z tą młodszą wersją mnie, to, że my mamy te same marzenia, my mamy tą samą wizję. Marzymy o tym, aby mieć szczęśliwe życie. I nie takie standardowe szczęśliwe życie. Mamy takie, ja chcę, żeby ono było zajebiste. I czuję, że mogę więcej, czuję, że w moim życiu mam więcej do powiedzenia, więcej do zrealizowania. I chcę być wolna. I to znowu jest ta wartość wolności. My mamy ogromną potrzebę bycia wolną. No i ta wolność finansowa też się w tym bardzo mocno przeradza, ale też ta wolność bardzo mocno objawia się w tym, że my czujemy, że mamy tu coś więcej, że my mamy, kurde, jakoś tutaj potencjał i on jeszcze się nie miał okazji wykazać. I ja zrobiłam to, budując swoją markę osobistą, korzystając ze swoich własnych narzędzi, na przykład stratega biznesowego, i teraz pomagam robić to moim klientkom, korzystając z moich narzędzi. Dlatego ja mam teraz taki perfect match, bo ja przyszłam do świata duchowego tak zwanego, do branży duchowej, tak nazwijmy sobie, roboczo, z moim narzędziem jako strateg biznesowy. I moje klientki mają inne historie transformacji niż ja, ale nasza wizja jest taka sama. Wszystkie chcemy wolności finansowej, wszystkie chcemy w ogóle być wolne, chcemy być spełnione, mieć spełnione potencjały, zarabiać, żyjąc tak, jak kochamy, robiąc to, co kochamy, pomagać innym tak, jak kiedyś sobie pomogłyśmy albo kiedyś nam ktoś pomógł. Więc zwróćcie uwagę na to, żebyście się rozróżniły to, jak wasze historie transformacji były kierowane podobnymi wartościami jak Wolność, dokładnie. Jak to, na ile ta młodsza wersja ciebie i twoja klientka macie te same marzenia i te same wartości, tylko ty z dnia dzisiejszego już jesteś w stanie tej młodszej wersji ciebie pomóc, tej klientce, czyli faktycznie jesteś o te kilka kroków do przodu, a na ile jak opowiadasz tą swoją historię transformacji, ona jest inspiracją, że skoro ty sobie zrealizowałaś wizję wolności, to i twoje klientki zrealizują wizję wolności. I czy w moim przypadku to była rezygnacja z etatu, przebranżowienie się z project managerki na stratega biznesowego, gdzie ja korzystam ze swojego zawodu, ale też swojej tej wewnętrznej, życiowej mądrości, bo pomagam moim klientkom budować te ich biznesy i tam się realizować, to jest moja historia transformacji, ale moje klientki nie będą miały kropka w kropkę tego samego. Moje klientki powiedzą mi, że nie wiem, wyszły z toksycznej relacji i teraz chcą pokazać, że można mieć zdrowy związek i poprowadzić do tego swoje klientki i tak dalej, i tak dalej. Więc ja mogę nie mieć takiej historii, ale łączy nas ta sama wizja i te same wartości. Ale to nie zatrzyma mnie od tego, że ja nie będę Wam mówić, że ja miałam taką historię, że na przykład założyłam biznes, musiałam go zamknąć, wróciłam na etat, a teraz już mam dochodową, rozwijającą się markę. Ja Wam to mówię, żeby Wam w mojej przestrzeni Was zorientować, jaki ja mam storyline, a w tej mojej unikatowej historii będziecie widziały moje bóle, to jaki ja miałam problem jako młodsza wersja siebie. Będziecie widziały, jakie ja rozwiązania stosuję, zakładając, że też chcecie robić to poprzez biznes. Widzicie, jakie ja odnoszę sukcesy i wy, odbijając się w tych historiach, inspirując się tą historią, możecie się wciągać w to, inspirować, uczyć i decydować, czy widząc, w jaki ja sposób do tego podchodzę, z jakimi wartościami, z jakimi narzędziami, do jakiej wizji ja dążę, decydujecie, czy chcecie pracować ze mną, czy z jakimś innym strategiem biznesowym. A, sorka. I tak samo jak ty na przykład wyszłaś z toksycznej relacji, a teraz budujesz zdrową relację, to twoja klientka może mieć troszkę inną historię, troszkę inną. Może twoja klientka na przykład, wymyślam, wiem, że daję trudny przykład, ale ja z takimi też pracuję i wy jesteście odważne i z takimi historiami wychodzicie. Na przykład ty byłaś z partnerem alkoholikiem i zdobyłaś niezależność finansową i teraz w ogóle jesteś singielką. A twoja klientka na przykład była w toksycznej relacji, nie wiem, z narcyzem, a teraz chce zbudować zdrową relację z partnerem. I te historie są trochę inne, ale wartości, marzenia, wizje macie takie same.
Dlatego opowiadaj cały czas inspirująco tą Twoją historię, znajdź sobie to od do i tam znajdź punkty wspólne Waszych wartości i wizji z klientką, dawaj je narzędzia, które masz dzisiaj, bo ta młodsza wersja Ciebie i ta klientka ich potrzebują i z akcentem, że Ty jesteś też tym bardzo ważnym elementem, ale nie zafiksowywuj się na to, że ona kropka w kropkę ma mieć tą historię od do taką samą. Ten storyline zawsze będzie inny, ale Ty w swojej unikatowej historii jesteś dla niej inspiracją. Dziękuję Wam serdecznie. Zapisujcie się na wyzwanie Fully Booked i Masterclass Magnetyczny Mentoring. Mamy zajebistą cenę w presale. Dziewczyny z wyzwania Ultimatum już tam rezerwują miejsca zazwyczaj w opcji VIP, jak to nazywają, dla bogatych, więc naprawdę są niesamowite wartości. Zapraszam Was serdecznie. Kobieca Równowaga pisze, ja przeżyłam dwukrotny mobbing, a teraz jestem swoją wyrozumiałą i kochającą szefową. Dokładnie. Dokładnie tak. I zobacz, jaką przepiękną masz historię transformacji i jak bardzo możemy się od Ciebie uczyć, kiedy nam o tym opowiadasz i jak bardzo możesz inne kobiety z tego zabierać, nie? Między innymi. Oczywiście tych historii transformacji możesz mieć wiele, ale to jest przepiękny przykład. Dziękuję Wam, do zobaczenia jutro. Nie, jutro nie, do zobaczenia w poniedziałek o 8:30. Jestem tu codziennie o 8:30 od poniedziałku do piątku. Równolegle zawsze nagrywam na YouTubie, więc tam też możesz to odegrać sobie. Dołączajcie do wyzwania Fully Booked i do mentoringu Masterclass, do masterclassy Magnetyczny Mentoring. Jeżeli chcecie zbudować swój biznes dochodowy na sesjach 1 na 1, czerpiąc z Waszych historii transformacji. Do zobaczenia.